No i potem trochę dalej ta kierowniczka mówi, należałoby was aresztować. A za co? Z ciekawością spytał Filip Filipowicz. Bo nienawidzicie proletariatu, dumnie odparła kobieta. Tak, nie lubię proletariatu, ze smutkiem przyznał Filip Filipowicz i nacisnął guzik. No i ich wypędził potem. No i teraz słowo komentarza. O co tutaj chodzi i dlaczego pewien chłopak okazuje się być kobietą? Nie chodzi tutaj bynajmniej o żadną jakby ze współczesnych nam, jakby to nazwać, tematów zmiany płci, czy cokolwiek takiego, że on się czuje kobietą. Nie, nie, nie. Bułhakow nam wskazuje na coś zgoła zupełnie innego. W tamtym okresie takie rzeczy były nawet nie do pomyślenia. No i jak się możesz domyślać, Bułhakow tego używa jako absurd, jakby pokazanie absurdalnej sytuacji. Wszystko Bułhakowa kręci się wokół absurdu. No dobra, jaka jest tutaj absurdalna sytuacja? Jest ona mianowicie taka i chciałem to zaakcentować, ale jeżeli tego nie zauważyłeś, to teraz tobie powiem. Tamtejsi ludzie nie chcieli, aby mówić do nich per pan, per pani. Nie jestem szanownym panem, nie jestem szanowną panią, jestem towarzyszem. My towarzysze, wy towarzyszu, obywatelu, coś tam, coś tam. Taka była forma zwracania się. Nie była indywidualna, była kolektywna, co też jest interesujące, no ale przede wszystkim pozbywali się tej formy szanowny panie, ponieważ wydaje się, że forma szanowny panie implikuje relację, jakby osoba, do której się zwracamy per panie, była kimś ważniejszym od nas, a to jest nie do pomyślenia, ponieważ wszyscy są w tym systemie równi i tacy sami. Więc to, że ten chłopak mówi, że jest panią, ma nam pokazać absurdalną sytuację, że on woli być panią niż, woli być kobietą niż panem. Jakby o to tutaj chodzi, że to jest jakby wszystko względne, że proszę do mnie nie mówić pan, jestem kobietą. To jest absurd. I jakby o to tutaj chodzi. No i satyra cały czas. Więc jakby tak możesz to rozumieć.